Dobre te twoje tabletki na odchudzanie.
Przecież ja niczego nie biorę na odchudzanie.
Ja mieli problemy z wyjebaniem.
No te, w zielonym pudełku.
A, Hepaslimin, ale ja go stosuję na wątrobę i jestem bardzo zadowolona.
No, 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 no.
Hepaslim. Zdrowa wątroba plus prawidłowa masa ciała.
O, to tak przy okazji. Przecież ja nie muszę się odchudzać.
No to tak.
Masz rację, teraz już nie musisz, ale ja muszę wziąć Hepaslimin na wątrobę.
No. Spółdzielenie, no nie, no.
Hepaslimin w trosce o wątrobę i smukłą sylwetkę.
Pytacie, jak odróżnić infekcje intymne grzybicze od bakteryjnych?
No.
To nie jest proste.
No bo opłacać dwa mieszkania i wiesz, a tu jakby święta by przyjechali na dwa, trzy dni, to może do starej by tylko przyjechali do Polski, wiesz?
W razie infekcji warto wziąć coś na jedną i drugą przyczynę. Ja swoim pacjentkom polecam Iladian Direct Plus. Badania potwierdzają, że aż dziewięćdziesiąt trzy procent leczonych pacjentek oceniło pozytywnie Iladian Direct Plus pod kątem skuteczności w redukcji upławów.
Wszyscy by się pomieścili, kurwa. Z pustą ręką do teściowej by nie przyjechała, teściowa by ją witała, nie?
Do tego Iladian działa szybko. Podczas pełnej kuracji najwięcej kobiet zauważyło efekty redukcji świądu już po drugim dniu stosowania.
Dwa razy do roku na święta i koniec, nie?
Wyrób medyczny Iladian Direct Plus na infekcje intymne.
Na atopowe zapalenie skóry, pokrzywkę, zmiany alergiczne i ukąszenia owadów stosowany jest hydrokortyzon, ale można pójść krok dalej i wybrać krem o podwójnej dawce Maxi.
No, tam jeszcze sobie wiadomo jak daje, ona nic z tego po niemiecku nie umiała i kurwa ciężko. Nie, bo na jeden lat jak będzie duży, ale czego ona tam